Radio Andrychów.
Rozmowa dnia, przechodzimy do niej. W studiu witam Szymona Wnęczaka, kierownika Wydziału Inwestycji i Drogownictwa Urzędu Miejskiego w Andrychowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Jak zwykle widzimy się, słyszymy się też w studiu Radia Andrychów, żeby przekazać Państwu informacje, bieżące informacje na temat inwestycji realizowanych w Andrychowie, no bo każdy sobie myśli, no kiedy w końcu skończą, jeśli robią przy jego oknach na przykład, no albo kiedy będzie remont tej konkretnej albo innej drogi. Na naszej antenie teraz te informacje, od czego byśmy mogli zacząć?
Ja myślę, podzieliłem sobie te zadania na zlokalizowane w Andrychowie, jak również te, które realizowane są na sołectwach i myślę, że w tym układzie byśmy Państwu tutaj przedstawili, jakie są plany realizacyjne.
Dobrze.
Z tych największych zadań realizowanych w chwili obecnej wiemy, że jest już na ukończeniu realizacja basenu, trwają prace wykończeniowe. Obiekt no, naprawdę już nabiera wyglądu z zewnątrz i mogę tutaj Państwu powiedzieć, że w środku również. Jest to etap już taki kończący, płytki, prawda, wykończenie detali, więc spokojnie myślę, ten termin taki robót będzie zakończony końcem kwietnia, początkiem maja. Wiadomo, całe procedury odbiorowe przy takim obiekcie no, są dość mocno skomplikowane, ale myślę, że w tym przeciągu miesiąca poradzimy sobie z tymi odbiorami.
Jeśli chodzi o basen kryty, który już za niedługo będzie oddany do użytku, miejmy nadzieję, jak już wszystkie sprawy formalne też będą załatwione i odnośnie zarządzania. Chciałem się jeszcze dowiedzieć a propos technologii, jakie były użyte. To są też najnowsze technologie. Już, już nieraz do, do, dochodzą do nas informacje, że no, y, są z najwyższej półki w tym basenie.
No, projektując basen staraliśmy się być z duchem czasu, prawda? Zastosowane zostały niecki nierdzewne, które dają gwarancję długo, długożywotności, można powiedzieć. Zastosowaliśmy też system dna ruchomego, to jest takie, takie nowum, myślę, nie pojawia się to zbyt często w basenach, a umożliwia organizowanie różnych ciekawych zajęć, czy to dla dzieci, dla młodzieży, dla osób niepełnosprawnych, starszych, seniorów, także dość ciekawe rozwiązanie.
Czyli zmienna głębokość basenu, tak?
Zmienna głębokość, tak, w zależności od potrzeb, od zera, prawda, do metra osiemdziesiąt, więc jest to, jest to tutaj skala nieograniczona, prawda, w ten sposób.
Mhm.
No a technologia basenowa zastosowana, no myślę, że to już jest ta wyższa półka. Są tam tak zwane piaski kwarcowe, które filtrują tą wodę. One tam mają długą też żywotność, bo nie sztuka zastosować urządzenia, które załóżmy po roku, po dwóch będzie trzeba wymieniać bądź tam naprawiać, więc staraliśmy się zastosować właśnie te systemy już takie z wyższej półki. Myślę, że to też przyczyniło się do, do kosztów, ale realizacji, ale będzie miało to odzwierciedlenie później w trwałości żywotności tego obiektu.
No nie sztuka bardzo, bardzo oszczędzać, a potem dokładać.
A potem dokładać, tak.
Jeśli chodzi o miejsce dookoła basenu i miejsca parkingowe, bo to też wzbudza ciekawość. Miejsca tam jest mało, tak?
No, projektant projektując zakłada, prawda, jakieś obłożenie tutaj osobowe baseny, na basenie, więc w miarę też możliwości terenowych zaprojektował miejsca postojowe dla samochodów osobowych, jak również trzeba spełnić pewne warunki przeciwpożarowe, więc musi być tam droga dojazdowa, musi być taki plac do zawracania ewentualnie bojów, wozów bojowych, <laughs> więc no jest to rozwiązane, jest dostęp osób niepełnosprawnych, są miejsca dla niepełnosprawnych. Myślę, że ten układ spełni oczekiwania mieszkańców. Mamy taki...
Może to takie, może to takie wrażenie przy, przy placu budowy, który jest obecnie, gdy już cały sprzęt zjedzie i teren dookoła będzie
Tak, myślę, że ten teren się wtedy otworzy, będzie wtedy taki bardziej przejrzysty, bo teraz jednak tu są poskładowane różne materiały budowlane, sprzęt, więc one w pewien sposób ograniczają ten teren.
mhm.
No zastanawiamy się nad jedną sprawą, bo może być problematyka taka, że jednak mieszkańcy będą chcieli z, z pobliskich bloków korzystać jako miejsca postojowe, takie stricte do przechowywania samochodów i pod blokiem.
Pod blokiem, tak?
I teraz jest właśnie <laughs> pytanie, jak ten problem rozwiązać, no bo nie sztuka, prawda, ktoś będzie chciał podjechać na basen, okaże się, że nie ma miejsca, bo są zajęte przez, przez mieszkańców. No i próbujemy tutaj się zastanowić, jak ten problem rozwiązać, żeby te miejsca były stricte dla osób korzystających z basenu.
No tak, a to to będzie pewnie melodia niedalekiej przyszłości, bo za niedługo się okaże.
Mhm.
No możemy tylko poprosić mieszkańców y, okolicznych bloków, żeby w miarę możliwości nie stawali na miejscach, które będą dla basenu konkretnie.
Tak, tak, dokładnie.
To taka prośba na początek. <laughs>
<laughs> Więc będziemy nad tym się zastanawiać jeszcze.
Oczywiście, basen to raz. Zostańmy przy osiedlu może, bo realizowany jest ciąg pieszo-rowerowy, czyli ścieżki rowerowe dodatkowe na ulicy Lenartowicza.
Tak. Tam były ciągi piesze z racji pozyskanych środków zewnętrznych, chodniki, tak, chodniki.
Ja tłumaczę, chodniki. <laughs>
Z racji pozyskanych środków i wpisanie tego zadania do właśnie tego projektu dofinansowywującego była możliwość wykonania ciągów pieszo-rowerowych, czyli ścieżka dla rowerów i, i chodnik oddzielony. Podobna sytuacja była na ulicy Włókniarzy i w tym właśnie trendzie będziemy się starali wykonać te chodniki i, i ścieżki przy ulicy Lenartowicza. Oczywiście też w miarę możliwości terenowych. No muszę tu zaznaczyć, że pas, bo to jest droga powiatowa, pas włas, własnościowy jest też ograniczony i wychodząc poza niego, no wchodzilibyśmy w tereny czy to spółdzielni mieszkaniowej, czy wspólnot. No tam jest stan własności taki, jaki jest, że na przykład każdy ma tam swój udział i żeby pozyskać prawo dysponowania, no musielibyśmy zgody zbierać od wszystkich mieszkańców. No byłoby to niemożliwe, więc staramy się te ciągi pieszo-rowerowe wpisywać w ten pas drogowy znajdujący się w własności właśnie no, terenowej.
Na początku, że tak powiem, ulicy Lenartowicza już prawie, prawie gotowe. Od ulicy Krakowskiej.
Tak. Mhm. No tam nie zaczyna się od ulicy Krakowskiej z uwagi na właśnie też ograniczenie, czy to ogrodzeniami, czy więc nie ma miejsca, tak.
Teraz widziałem, że nie ma miejsca po prostu.
Więc zamysł był taki, żeby skomunikować ten ciąg pieszo-rowerowy z ulicą Metalowców, która już została przebudowana. Tam jest strefa zamieszkania, czyli ruch rowerowy i pieszy jest nieograniczony i można spokojnie skomunikować się tym terenem w kierunku ulicy Włókniarzy. Więc dlatego tak to w zamyśle było skonstruowane. I później fragmenty w kierunku właśnie ronda zlokalizowanego w, z ulicą Włókniarzy. Tamten ciąg łączy się z ulicą Włókniarzy i mamy jeszcze dwie odnogi do punktu przesiadkowego, tam gdzie teraz obecnie autobusy zawracają, czy tam startują z, z parkingu na osiedlu. Tam będzie punkt przesiadkowy i tereny parkingowe dla samochodów, bo realizując zakres ścieżek pieszo-rowerowych, niestety będzie ograniczenie możliwości parkowania wzdłuż ulicy Lenartowicza. No coś kosztem czegoś, prawda? W tym momencie jest tam takie utwardzenie wykonane, gdzie samochody mogą sobie wzdłuż drogi parkować. Przy zrealizowaniu tych ciągów pieszo-rowerowych no nie będzie już tej możliwości.
No tak, rzeczywiście coś kosztem czegoś. Szanowni Państwo, zrobimy sobie krótką przerwę teraz. Bądźcie Państwo z nami. No, telefony już się urywają, także inwestycje to chodliwy temat.
No tak, ledwo nadążyliśmy z notowaniem, jeśli chodzi o pytania. Przypomnę, w studiu Radia Andrychów gości Szymon Wnęczak, kierownik Wydziału Inwestycji i Drogownictwa Urzędu Miejskiego w Andrychowie. No i panie Szymonie, jedno podstawowe pytanie, którego nie, oczywiście nie, nie da się uniknąć, no bo mamy dwudziesty szósty dzień marca. Pytanie o autobusy. Miały ruszyć pierwszego kwietnia. Jak ta sprawa wygląda?
Tak jak tutaj ostatnio miałem okazję być u pana redaktora i mówić na ten temat, no sytuacja przebiega w ten sposób, że zostały złożone oferty przez operatorów i po wyborze operatora przez komisję przetargową pozostali przewoźnicy, którzy no, niestety odpadli jak gdyby w tym, w tym procesie, złożyli odwołanie do Krajowej Izby Odwoławczej. I ta procedura to jest tak zwany, można powiedzieć, sąd, prawda, który musi rozstrzygnąć teraz.
Hmm?
Oni przedstawili swoje zarzuty czy uwagi w stosunku do przeprowadzonej, przeprowadzonego postępowania i dwudziestego dziewiątego marca jest planowana rozprawa w Warszawie. Tam przedstawiciele urzędu i komisji przetargowej wybierają się na tą rozprawę, oczywiście z prawnikami, bo to, bo to już jest, tak jak mówię, sprawa tak zwana sądowa. No i będzie rozstrzygnięcie. Miejmy nadzieję, że pojawi się rozwiązanie w sensie jakiś wyrok czy, czy tego typu decyzja.
Decyzja po prostu. Mhm.
Tak jest. Czy zamawiający we właściwy sposób dokonał wyboru, czy ewentualnie będzie musiał na przykład wyjaśnić jakieś kwestie, czy tam poprawić swoje decyzje. Więc informuję tutaj Państwa, no, że niestety no, nie widzimy możliwości, żeby od pierwszego kwietnia ruszyły te autobusy, bo musimy mieć decyzję sądu, prawda, Krajowej Izby Odwoławczej. Po tej decyzji będą dalsze procedury, więc założenie jest takie, że prawdopodobnie, oczywiście, od pierwszego maja ruszy już komunikacja w tym nowym kształcie i z nowymi rozkładami, które będą w odpowiedni, z, z odpowiednim wyprzedzeniem przedstawione Państwu.
Mhm. Czyli, czyli na pewno nie pierwszy dzień kwietnia, no bo jak słyszycie państwo, sprawy, że tak powiem, się toczą, no papierologia teraz, tak?
Papierologia, tak. No, ja nadmienię, że to zamówienie jest dość ciekawym zamówieniem dla przewoźników, generujące, można powiedzieć, dość znaczne nakłady finansowe. No i To też tutaj jest na okres pięciu lat. Więc cała wartość zamówienia to jest około prawie dziesięć milionów, więc jest to dla nich bardzo atrakcyjne zamówienie, więc każdy z przedsiębiorców walczy o coś takiego, no bo to są dla niego zyski, przychody, więc no, taka, taka jest procedura, takie są przepisy.
Tak, czyli na razie jeszcze trzeba czekać z, z autobusami. Jest jeszcze sprawa kursów do sąsiednich gmin, tak?
Tak, nad tym tutaj też pracujemy. W ostatnim czasie ma zostać podjęta uchwała w gminie Kęty o powierzeniu dwóch linii, te, które teraz funkcjonują i obsługiwane są przez M Z K. Te dwie linie bylibyśmy w stanie my przejąć i realizować, więc trzeba podjąć stosowne uchwały, czy to przez Radę w Kętach, jak również Porąbkę.
Tak, do autobusów na pewno jeszcze wrócimy. Tymczasem przypominamy, od pierwszego kwietnia nie wystartuje nowy rozkład jazdy autobusów, nowe połączenia jeszcze nie, prawdopodobnie maj. Zgłaszaliście Państwo inne problemy, nie będziemy ich teraz poruszać na antenie, chociażby słuchacze podpowiadają o żywopłocie, który jest przy ulicy Lenartowicza, tam od Krakowskiej, przy ulicy Przemysłowej, tam obsunął się asfalt, uszkodzona ścieżka rowerowa w jednym miejscu. Oczywiście wszystko to pan Szymon słyszał, zanotował. Dziękujemy za te telefony. No to co, byliśmy przy Andrychowie, omówiliśmy do tej pory dwie inwestycje, prawda?
No, założenie było, że to będzie krótki, krótki reportaż.
No nie da, nie da się, chyba się nie da.
<laughs> Nie da się. To ja może tutaj jeszcze w takim telegraficznym skrócie, co realizujemy w, w Andrychowie.
Tak chyba najlepiej będzie.
Już myślę nadmieniałem w, kiedyś w ostatniej wypowiedzi. Realizowane są budynki socjalne. Jest to pierwszy z czterech obiektów. Budynek został już przykryty, jest tam stan surowy zamknięty. Wykonawca przystępuje do prac wykończeniowych i termomodernizacyjnych obiektu. I również już na finiszu mamy realizację zadania, przebudowę ciągów tutaj drogowych pomiędzy ulicą Daszyńskiego a Pachla. Została położona ostatnia warstwa ścieralna nawierzchni drogowej. Również przy tej realizacji, no nie było to w zakresie, ale udało się to załatwić tutaj z wykonawcą, żeby tam obszar ulicy Daszyńskiego, gdzie akurat były zlokalizowane takie studnie kanalizacyjne.
No fatalny fragment to był.
Tak, ten akurat fragment był bardzo, bardzo taki newralgiczny, z uwagi też na intensywność ruchu. Udało się to zrobić. Myślę, że będziemy mieli teraz spokój na, na parę lat, więc to mamy z tych zadań, które są realizowane.
można powiedzieć, jako roboty budowlane. Nadmienię jeszcze, że w Andrychowie jest planowana inwestycja budowy drogi łączącej ulicę Tkacką z obszarem sklepów w okolicy Kauflandu. Tam jest troszeczkę inna formuła, jest to formuła zaprojektuj i wybuduj, więc no musimy dać czas wykonawcy na zrealizowanie dokumentacji projektowej wraz z stosownymi pozwoleniami. To jest no, czasookres około tam czternastu miesięcy przy takich naszych doświadczeniach, które tutaj mamy w gminie. Zadanie, myślę, było, będzie naprawdę powodowało odciążenie ruchu z ulicy Krakowskiej, więc jest wskazane jak najbardziej. Jak również zleciliśmy prace projektowe fragmentu drogi ulicy Strefowej do Batorego. To jest ten odcinek, który niestety nie został objęty dofinansowaniem w ramach rozbudowy strefy gospodarczej. Ale przystępujemy do prac projektowych. Po uzyskaniu stosownych decyzji będziemy się starali przebudować ten fragment. No, będzie to na pewno niezbędny odcinek do, do funkcjonowania całej strefy, żeby poprawić te warunki.
Mhm.
Notabene nadmienię, że rozmawiamy tutaj też z przedsiębiorcami zlokalizowanymi w obszarze tej drogi, czy na ten moment nie bylibyśmy w stanie wspólnymi siłami spróbować dokonać takiego remontu tymczasowego, który myślę na ten okres projektowy, ten rok, półtora, dałby nam tutaj możliwość funkcjonowania.
Takie szybkie łatanie, podejrzewam.
Takie, no, chcemy położyć dywanik taki asfaltowy na całości, bo łatanie to jednak no, krótka żywotność jest tego, a taki dywanik zapewniałby to, że te, ten okres gdzieś rok, półtora spokojnie to może funkcjonować.
Mhm. No a rzeczywiście, tereny, tereny, gdzie jest mnóstwo przedsiębiorców, to wszystko dla nich przecież.
Mhm. I tak podsumowując tutaj Andrychów, nadmienię, że przerób finansowy na tych wszystkich zadaniach, o których tutaj wstępnie powiedziałem, wiadomo, nie będę się tu bawił w jakieś grosze, ja sobie to tak, taki bilans zrobiłem, to jest około dwudziestu trzech i pół miliona. Więc no, jest co robić, jest co rozliczać i, i działamy tak, żeby to właśnie miało wszystko tutaj dobry finish.
Mhm. I, i to miasto, i to miasto, prawda?
I to jest samo miasto. Tak.
Jeśli chodzi o sołectwo, to naprawdę w dwie minuty, jeśli, jeśli da, da radę <laughs> nadmienić.
W dwie minuty, <laughs> tak, w dwie minuty. Powiem tak, no staramy się w każdym sołectwie wykonywać jakieś zadania. W jednym może są dwa, w jednym jest jedno. W telegraficznym skrócie. Na ukończeniu jest przebudowa ulicy Słonecznej, drogi powiatowej w Brzezince, w okolicy planowanego przedszkola, przeniesienia do tego budynku Domu Kultury, czy Więc tam już prace są na ukończeniu. Wykonawca w najbliższych tygodniach przystąpi do przebudowy drogi bocznej od ulicy Działów. To zadanie również <clears throat> w Brzezince, to zadanie również zostało złożone do dofinansowania tak zwanego Droga do Pól. Więc zobaczymy, może nam się tu uda pozyskać jakieś dodatkowe środki, więc, więc będzie to też jakiś zastrzyk finansowy. Nadmienię, że zadanie jest w pełni zabezpieczone finansowo przez gminę, więc to będzie jakaś tam oszczędność dla nas. Realizowany zakres w Inwałdzie to jest tak, ulica Korcza, ten już ostatni, można powiedzieć, fragment do tak zwanej pętli kończącej. Tam jest budowa chodnika, kanalizacji, oświetlenia, droga o już pełnych parametrach. No, stan tej drogi był naprawdę już tragiczny, więc jak, jak, jak najbardziej zasadne zadanie.
No już fatalne, rzeczywiście.
I również w Inwałdzie jest prowadzona inwestycja rozbudowa strażnicy O S P wraz z zapleczem tam sanitarnym, więc będzie i zwiększone, no, zwiększony garaż, można powiedzieć, dla samochodów strażackich, wydłużony, i ta część socjalna do obsługi już straży wraz tam z, z może nie gastronomią, ale możliwością, prawda, się przebrania szatniowego, jak i również pomieszczeń takich do, do spotkań.
Do spotkań, tak? Do szkoleń.
Mhm. Co mamy w Sułkowicach? Zakończona została inwestycja boczna droga od ulicy Turystycznej do stadniny Hucuł. Tam już jesteśmy na etapie odbiorowym i w Sułkowicach wykonawca w najbliższych tygodniach przystąpi do przebudowy ulicy Mostowej. W porozumieniu z panią sołtys ustaliliśmy, żeby rozpocząć tę pracę właśnie od ulicy Mostowej, zlokalizowanej w okolicy rzeki Wieprzówki. Tam jest już istniejący asfalt. Mamy Sułkowice. W Roczynach realizowana inwestycja jest w pierwszy etap ulicy Spokojnej. W Targanicach zakończona inwestycja przebudowa ulicy Brzezińskiej i trwają prace związane z budynkiem szatniowym L K S Halniak.
Mhm.
No już wyszli z ziemi, jest, wymuro-, są wymurowane ściany, więc prace tutaj trwają. I zakończona inwestycja w Zagórniku, parking przy przedszkolu.
Tak mniej więcej to w telegraficznym skrócie wygląda.
Tak wygląda.
No, czasu nam brakuje, chyba się musimy znowu kiedyś <laughs> umówić na antenie Radia Andrychów, żeby przedstawić y, te informacje. Dziękujemy za wszystkie telefony Państwu i dziękuję bardzo za informację. Szymon Wnęczak gościł w studiu Radia Andrychów. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Radio Andrychów.